Jeżeli macie pierwszą stronę internetową, co z nią zrobić, żeby w ogóle wasza strona internetowa pojawiła się w Google i przynajmniej pojawiło się tam jak najbliżej tej dziesiątki, żebyście mogli sobie później coś z tego wyciągnąć. Punkt pierwszy, powiadamiacie Google o nowej stronie. Jest taki adres URL, który się nazywa, jak sobie wpiszecie Google Submit, albo wejdziecie sobie na ten adres URL, czyli tam Webmaster Tools Submit URL, to możecie dodać, poinformować robota Google, że hej, zrobiłem nową stronę internetową, proszę o to, żeby robot sobie wszedł na tą stronę. Robot wchodzi i w ciągu powiedzmy 5-10 minut nowa strona internetowa jest już uwzględniona w Google, tak? I ona gdzieś się wyświetla, wy jeszcze nie wiecie gdzie, ale ona już jest zaindeksowana, robot na nią wszedł, dodał do swojego katalogu. Nie wiem, czy nie przeklikałem dwa razy. Dobra. Mamy czwórkę. Nie wiem, czemu jest czwórka, a nie dwójka. Aha, tu jest dwójka. Pilnujecie unikalnych treści. Jak budujecie swoją pierwszą stronę internetową, to zawsze pilnujecie, żeby ona była unikalna pod względem treści. Nie kopiujecie, i to dotyczy wszystkich stron firmowych, sklepów internetowych i tak dalej. Jeżeli tworzycie sklep internetowy, to pilnujecie tego, żeby opisy waszych produktów, które dodajecie, były unikalne. Nie duplikujecie tej treści, którą macie na innych serwisach. Jeżeli sprzedajecie na Allegro, to jeżeli macie opis produktów waszej firmy, na przykład na stronie internetowej, to tego opisu nie wrzucacie na Allegro, bo Allegro też jest indeksowany przez robota Google i robot uznaje, że hej, ja już tą treść widziałem i tą treść ma też ten serwis i ten, i ten, i kolejny, to ja mam jakieś wątpliwości co do tej treści, dlaczego tu wszystkie otaczają mnie duplikaty, nie? Prawda jest taka, że z unikalnymi treściami jest ten problem, że wyżej eksponowana będzie nie domena, strona, serwis internetowy, która jako pierwsza opublikowała treści, tylko ta strona, która jest mocniejsza pod względem technicznym. Przykład jest taki, jakby na mój sklep z częściami motocykli, jakby na przykład powiedzmy MediaMarkt wszedł w rynek części motocyklowych i skopiowałby sobie wszystkie opisy moich produktów, które sami pisaliśmy i dodał do siebie, to Google będzie premiował jego produkty, a nie moje. Bo nie liczy się jakby algorytm świeżości, tylko algorytm autorytetu domeny. W związku z tym, że MediaMarkt jest bardzo dużą marką, oni są w internecie bardzo wiele lat, tam mnóstwo linków do nich prowadzi, to robot Google'a i tak, mimo że teoretycznie on wie, kto jako pierwszy opublikował tą treść, on i tak będzie eksponował no nie tą domenę, o której pewnie byście myśleli.
3. Tworzysz treści z hierarchizacją. Tu jest taki prosty przykład. No to już jakieś wymaga wejścia sobie w kod źródłowy. Każda treść na stronie internetowej powinna uwzględniać hierarchizację. Znaczniki H1, wyróżniamy 6 znaczników od H1 do H6 i każdy z nich powinien wskazywać w treści strony internetowej, co jest najważniejsze. W klamrze H1, wy tego teraz czytacie to ze strony technicznej, ale jeżeli na przykład korzystacie z WordPressa albo z jakichś popularnych systemów CMS, macie bloga na Blogspocie, to tam są na przykład takie pozycje typu nagłówek 2, nagłówek 3, nagłówek 4, 5 i 6. One się nie nazywają w ten sposób, ale ja wam pokazuję, o co chodzi. Hierarchizacja treści powinna przebiegać w taki sposób, że w klamrze H1, czyli na przykład w nagłówku pierwszym, dajecie to, co jest najważniejsze dla konkretnej podstrony. Czyli jeżeli macie ofertę i macie serwis samochodów Warszawa, to dajecie to w klamrze H1, to będzie nagłówek H1. W nagłówku H2 można na przykład dać, dlaczego powinniście skorzystać z naszego serwisu samochodowego w Warszawie. W nagłówku H3 kontakt do naszego serwisu, w H4 i tak dalej, i tak dalej. Generalnie dokument powinien wyglądać tak jak praca magisterska. H1 to jest nazwa pracy, H2 to będą wszystkie działy główne, H3 to będą wszystkie poddziały. No, dobra. Ok, już wiem, o co chodzi. Przeskoczył mi slajd. Słuchajcie, jak będziecie zakładali swoją pierwszą stronę internetową, to zadbajcie o to, żeby silnik CMS, silnik strony internetowej, czyli wasz panel zarządzający, był zoptymalizowany w taki sposób, żeby wyświetlał wasze adresy w taki sposób, jak tu jest. Domena.pl, serwis myślnik samochodów warszawa.html, a nie coś takiego jak na dole. View page, znak zapytania, 14p, XP, user, session 1. Jest bardzo dużo serwisów, które mają jeszcze taki starą budowę. W tej chwili stawialiśmy forum dyskusyjne i sprawdziliśmy, że żaden powszechnie dostępny skrypt forum dyskusyjnego nie ma zaimplementowanego tak banalnego modułu, żeby adres URL, czyli adres, który użytkownik wpisuje sobie w przeglądarkę, żeby miał poprawną strukturę. Tak? Ostatnio z panią Iwoną stawialiśmy forum i tam dosłownie wygląda to w ten sposób. Robot nie rozumie tego. To znaczy on sobie wejdzie na stronę internetową i przeczyta, co tam jest, ale dla niego ważnym elementem w treści jest to, żeby już adres URL podstrony odzwierciedlał jej zawartość, tak? Czyli jeżeli macie tam, nie wiem, poradnik o tym, jak sadzić kwiaty, to się tam powinien nazywać poradnik, myślnik, sadzenie kwiatów.html, a nie coś takiego jak tutaj, tak? Robot widzi taki link i on zanim on wejdzie na stronę, on nie wie, co jest po drugiej stronie. Takich przykładów, o których mówiłem przed chwilą, o tych adresach URL już zbyt dużo nie ma. Są sklepy internetowe, które w swojej podstawowej wersji nie mają tego zaimplementowanego. Mam klienta, który ma sklep na Magento i tam jest tego typu problem. Tam nie ma, tam trzeba byłoby się posiłkować jakimś zewnętrznym modułem, który obsługiwałby to. PrestaShop ma chyba to dobrze zrobione, ale nadal jest dużo serwisów, które nie mają tego ogarniętego, a to jest jedna z podstawowych rzeczy, więc to by było tak. Stosujesz myślniki zamiast podkreślników. Jeszcze wracając do adresów URL, musicie wiedzieć, że podkreślnik a myślnik w adresie URL to nie jest to samo. Podkreślnik jest interpretowany przez robota w taki sposób, że on czyta serwis samochodów Warszawa, a podkreślnik jest elementem, który łączy słowa. I on przeczytałby to jako serwis samochodów Warszawa razem. Czyli on nie wie, co jest dalej zawartością, tak? Podkreślniki to jest też bardzo częsty problem w stronach internetowych, które korzystają z jakichś autorskich systemów CMS, czyli ja poszedłem do kumpla, to Bartek mi napisze tą stronę, Bartek mi napisał stronę i Bartek sobie tam view page, jeszcze takie podkreślniki porobił, bo on myśli, że podkreślnik lepiej wygląda niż myślnik, a w sumie to wygląda tak samo, więc czemu miałoby nie być podkreślników, nie? Pierwsza, pozycja szósta, nie indeksujecie zbędnych podstron. Ta uwaga się dotyczy przede wszystkim dużych serwisów, sklepów internetowych albo jakichś agregatorów. Jeżeli macie sklep internetowy i macie w nim regulamin, to regulaminu nie indeksujecie z dwóch względów. Po pierwsze, są firmy, które monitorują na podstawie tego, co Google zaindeksuje na waszej stronie i na przykład sprawdzają, że o, pani Agata prowadzi sklep internetowy, ale pani Agata ma stare klauzule w sprawie UOKiK-u, Urzędu Ochrony Konsumentów. No to napiszemy do pani Asi, że jeżeli ma 5 dni na wymianę regulaminu, jak tego nie zrobi z zaprzyjaźnioną naszą kancelarią, co oczywiście jest procesem nielegalnym, ale robią tak. Ja sam dostałem takie pismo, to zgłosimy to do odpowiedniego urzędu. Nie wiem, czy UOKiK się tym zajmuje, czy Generalny Inspektorat do Spraw Danych Osobowych, ale robią to. Więc Nie robicie tego ze względu bezpieczeństwa, a po drugie nie zmuszacie algorytmu do indeksowania niepotrzebnych treści. Regulaminy są podobne, są ich setki i wasz użytkownik nie musi szukać regulaminu w Google, bo prawdopodobnie regulamin jest widoczny gdzieś na stronie internetowej. Nie, jeżeli macie sklep internetowy, nie indeksujecie koszyka, jakiś tego typu pierdół, jakiegoś na przykład jakiejś kategorii bestsellery, coś, co jest powtarzalne i powtarza się na wielu innych stronach. Regulamin ciasteczek, regulamin serwisu, regulamin obsługi, podstrona, na której będzie widniał kontakt do zwrotów towarów, tak? A dlaczego robot nie lubi treści, które się powielają w serwisie albo powielają się nie wewnątrz waszego serwisu, tylko na innych serwisach? Bo te regulaminy są takie same. Dlaczego tego nie lubi? Bo Google ma ograniczone zasoby sprzętowe. Internet przyrasta w bardzo dużym tempie i tak samo jak Facebook, oni też mają ograniczone zasoby sprzętowe, oni muszą te dane w jakiś sposób przetwarzać, tak? Mają jakiś ileś tam set data center na całym świecie, ale internet przyrasta w takim tempie, że jakby potrzeby indeksowania, czyli wpuszczania komputerów, robotów, które chodzą po internecie i indeksują treści po to, żeby dodawać do katalogu Google, jest po prostu na tyle, że jeżeli użytkownik wskazuje robotowi, hej, nie indeksuj mi tej treści, to on jest premiowany. W jaki sposób wykluczyć, zablokować robota, hej, tu jest regulamin, nie indeksuj mi tego? No możecie na kilka sposobów, nie będę wam teraz tego omawiał, natomiast można dodać to albo w nagłówku, w meta tagu dać no index, można zablokować robota przez htaccess. Siódma uwaga to taka, że nie przeoptymalizujecie strony internetowej. To, że wasza strona internetowa ma nasycenie słów kluczowych, jest ok, ale też nie róbcie takich sytuacji, że tam jest serwis samochodów Warszawa, naprawa auta w Warszawie, Warszawa serwis, rozrusznik Warszawa i to wszystko jest upchnięte w samej stopce serwisu i tam jest po 40 razy słowa kluczowe są wymienione, one są jeszcze tam takim jasnym tekstem, żeby nikt tego nie widział, albo jest na przykład biały tekst na białym tle, czarny na czarnym. Robot potrafi czytać pliki CSS i on wie, że ten tekst jest napisany na czarnym tle i ma czarny kolor, więc ktoś próbował upchnąć tu słowa kluczowe, żeby nie pokazać ich użytkownikowi, tylko robotowi, więc on te strony też potrafi sobie jakby przyciąć ich widoczność w wyszukiwarce. Nie czekasz, pozycjonujesz linki. To, co jest najważniejsze, to to, że czasami jest rozmowa na temat tego, że Pozycjonerzy skupiają się głównie na pozyskiwaniu linków, a nie tworzeniu treści. I teraz powiedzcie mi, w jaki sposób mechanik samochodowy z Warszawy ma produkować treści na swoim blogu, żeby robot docenił to, że no hej, rzeczywiście macie super porady, no to my będziemy was eksponowali wyżej w wynikach wyszukiwania. Nie ma takiej po prostu możliwości. Zobaczcie na hydraulika. No co hydraulik będzie prowadził swojego bloga i opowiadał o tym, jak rury spawa? No nie bardzo, nie? Więc zasada jest prosta. Nie czekacie na to, aż wasza strona internetowa zacznie się gdzieś tam wyświetlać, tylko pozyskujecie linki. Bo nawet najlepiej napisana treść, która do której nie prowadzą linki, nie ma żadnego znaczenia. I teraz często mnie ludzie pytają, czy można pozyskiwać linki z mediów społecznościowych. Nie ma to żadnego znaczenia w kontekście Google'a. Google nie uwzględnia w czynnikach ani linków z Facebooka, ani z Twittera, ani z wielu innych mediów społecznościowych. Powiedzmy, że uwzględnia linki z YouTube'a, natomiast to jest kropla w morzu, tak? Potrzeb. Natomiast dlaczego na przykład z mediów społecznościowych linki nie działają? Bo bariera wejścia jest zbyt niska. Właścicieli stron internetowych jest relatywnie mało versus użytkowników Facebooka, tak? Facebooka ma każdy i link na Facebooku mogę sobie wrzucić tak, poprosić 100 znajomych, weźcie mi tam podlajkujcie i to wszystko działa, tak? A już wstawić link na swojej stronie internetowej, no to najpierw trzeba ją mieć, tak? A żeby tych linków pozyskać 100, to albo trzeba mieć 100 znajomych, którzy prowadzą biznes i mają strony internetowe, no i dlatego oni nie uwzględniają tych linków, po prostu bariera pozyskania linka z mediów społecznościowych jest zbyt niska, żeby uwzględnić ją w budowie algorytmu. Jeżeli pozyskujecie linki, nie macie wsparcia ze strony agencji, nikt wam tego projektu nie konsultujecie i nie chcecie zrobić sobie krzywdy, to pozyskujecie linki tylko z tych miejsc, które znacie. Jeżeli prowadzicie sklep ogrodniczy, jeżeli macie jakąś organizację, która zajmuje się jakąś tematyką, to staracie się uderzyć do blogerów, do osób związanych z tą branżą, właścicieli, sponsorów i tak dalej, do jakichś osób, które organizują konkursy w tej branży i tam prosić ich ewentualnie, hej, zorganizujmy jakieś wydarzenie, wrzućcie link do mojej strony internetowej w formie graficznej albo tekstowej, wymienimy się tymi linkami albo coś takiego. Jeżeli macie sklep ogrodniczy i będziecie pozyskiwali linki do sklepu ogrodniczego z serwisu karmiących matek, to generalnie w perspektywie długoterminowej to nie będzie działało. Mówię w dużym uproszczeniu, bo ja pozyskam ten link i on będzie działał, ale dla was mówię w taki sposób, żebyście sobie po prostu krzywdy nie zrobili, bo o ile Bo o ile kilka lat temu, to jest jakby kluczowe, pozyskujecie link i on ma wartość nie od 0 do 10, czyli może wpłynie na pozycję mojej strony internetowej, a może nie wpłynie. Tak było kiedyś, tak? I działało to w ten sposób, że ja miałem narzędzie, które dodawało, Scrapebox dodawał 2000 komentarzy na rosyjskich blogach w ciągu godziny. I był wyścig na linki. Ja mam 100 tysięcy komentarzy dodałem, mój kumpel dodał pół miliona i po miesiącu on ma 1,5 miliona, ja mam pół miliona, jego strona jest wyżej, moja niżej. Teraz działa to w taki sposób, kiedyś algorytm oceniał to tak, hej, widzę jakiś link, nadaję mu wagę na przykład 0, ale może nadam mu wagę 2, czyli ja nie nosiłem żadnego, moje akcje nie znosiły żadnego ryzyka. Jak dodałem sobie link na jakiejś zaspamowanej stronie, to algorytm uznał, hej, tych linków już jest tyle, że ja nie podwyższę pozycji twojej strony internetowej w Google, ale też jej nie obniżę. A w tej chwili sytuacja wygląda w ten sposób, że każdy link ma wartość od minus do 10 do plus 10. Jeżeli pozyskacie link na przykład z forum karmiących matek, które jest zaspamowane i tam są setki na przykład linków dodawanych przez automaty, albo no po prostu pozyskacie jakiś link z potencjalnie zagrożonego źródła, to tak zwanego toksycznego źródła, to pozycja waszej strony internetowej może też zmaleć. Czyli teraz jest kluczem w ogóle każdej kampanii prowadzonej w wyszukiwarce jest to, żeby wiedzieć, z jakiej strony internetowej ja mogę pozyskać linka, a z jakiej nie. I zasada jest, przyjmijcie zasadę, że im mniej linków prowadzi z jakiejś strony internetowej, tym lepiej. Jeżeli ja pozyskam link ze strony pana Mirka, a pan Mirek od 10 lat prowadzi serwis samochodowy i on nie ma ani jednego linka do żadnej zewnętrznej strony, ma tylko do mnie link, to ten link jest ok, nie? To jest fajne. Ale jeżeli pan Marek ma na podstronie współpraca ma 300 linków, no to pozyskanie 301 linka generalnie nie będzie znosiło żadnego znaczenia.
All I need is a cure.